To najtańszy model w nowej gamie MyPhone'a. Mamy tutaj trzy modele. Ten jest najtańszy. Wyżej pozycjonowany jest model Duo Smart, najwyżej póki co Next. Ale zajmijmy się najtańszym Funem. To model no, typowo budżetowy. Jego cena nie przekroczy czterystu złotych. Podejrzewam, że już niebawem będziecie go mogli kupić za około trzysta pięćdziesiąt złotych. I jak za tą cenę jest całkiem przyzwoity. Jeżeli chodzi o wygląd, spójrzmy, no nie jest mistrzem smukłości, ale obiektywnie przyznając jest niebrzydki. Ten kształt może się podobać, yy, boki otacza błyszcząca ramka. Jak na razie w moim egzemplarzu wygląda jak nowa i mam nadzieję, że będzie trwała. Yy, Szkiełko wyświetlacza na pewno jest trwałe, bo niespecjalnie uważałem na ten telefon przez dwa tygodnie, przez którego używałem, a jak dotąd nic na nim złego nie widać, wszystko jest ok. Tył również. Tył wykończony jest matowym lakierem, takim lekko gumowanym w dotyku, przez co telefon dobrze leży w dłoni, nie ma obawy, że się wyślizgnie, trzyma się go bardzo pewnie i stabilnie. Także pod tym względem myślę, że myślę, że jest świetnie. A co dalej? No obejrzyjmy boki. Na bokach widzimy dosyć duże przyciski regulacji głośności. One są naprawdę wygodne w użyciu. Duże, łatwo w nie trafić palcem, mają wyraźny skok. Po przeciwnej stronie identycznie zaprojektowany włącznik, z tym, że tutaj jest aktywna tylko górna część tego dużego przycisku. Wiadomo, jest jeden. Z tyłu kamera trzy i dwa megapiksela, poniżej napis informujący, że nagra nam film w H D. Zobaczymy, jak to wyjdzie, zaraz wam o tym powiem. Obok obiektywu kamery lampa L E D, która pełni również rolę latarki. Od góry nieosłonięte złącza, mini jack słuchawkowy i mikro U S B. Standardzik. Nic specjalnego, nic wielkiego, nic nowego, żadnych niespodzianek. Logo dosyć dyskretne, obok głośnika. Jakość wykonania obudowy dobra, naprawdę dobra, mimo że jest to telefon dosyć tani, nie ma się do czego przyczepić, ja go tutaj troszeczkę źle zmontowałem, ale to dzięki temu już widzicie, że tylna klapka trzyma się na zatrzaski, nie jest odsuwana, co sugerowałoby tutaj to odcięcie, ale po prostu jest zapinana na zatrzaski, tak jak w telefonach, gdzie zajmuje cały tył. Trzyma się dosyć dobrze, ja ją dosyć często zdejmowałem, bo wymieniałem karty i tak dalej. Jak dotąd dwa tygodnie i nie ma luzów, więc myślę, że obudowa jest trwała. I tak jak wspomniałem, dobrze zmontowana. Tworzywa są niezłe. Nie są to tworzywa najwyższych lotów, najdroższe, ale są dosyć dobre. Obudowa nie rysuje się, jest w porządku. Parę słów na temat działania telefonu, interfejsu systemu. Generalnie interfejs jest w porządku. Mamy z ekranu odblokowania mamy szybki dostęp do kamery, no i do odblokowania. Producent nam tutaj dokłada parę aplikacji od siebie, od choćby wspomnianą latarkę, o której już mówiłem.
Aha, trzeba ją niestety, nie włączymy ją jednym kliknięciem, musimy tu jeszcze przełączyć on-off. Po włączeniu dioda dosyć mocna, w roli latarki sprawdzi się dobrze i przy aparacie też daje radę, ma dosyć neutralny odcień. Yy, oprócz tego producent nam da jeszcze nawigację NaviExpert, to bardzo ważne, yy, świetny dodatek i tutaj mamy miesięczną subskrypcję już yy, w cenie telefonu. Natomiast yy, jeżeli będziemy chcieli, chcieli skorzystać z niej na dłużej, no to już będziemy musieli zapłacić. Jest jeszcze iFinder. To jest agregat newsów, serwisów społecznościowych stworzony przez polską firmę i tutaj na razie myPhone ma tą aplikację na wyłączność. Zobaczymy, jak będzie później. Aplikacja generalnie daje się używać, dosyć przyjazny interfejs i całkiem wygodna konfiguracja. Tu sobie sami możemy wybrać, jakie newsy chcemy przeglądać, z jakich źródeł. Jest to proste w obsłudze. Ponadto jeszcze chciałem Wam pokazać jedną aplikację, którą dostaniemy od producenta i właśnie próbuję ją znaleźć. O, tu było. Menedżer aplikacji. Menedżer aplikacji to dodatkowa apka ułatwiająca zdecydowanie w porównaniu ze standardowym interfejsem Androida zarządzanie aplikacjami. Przede wszystkim szybciej i łatwiej je usuniemy albo przeniesiemy na kartę pamięci, albo do pamięci telefonu, zależnie co chcemy zrobić. Możemy też zablokować aplikacjom dostęp do niektórych rzeczy, co z reguły spowoduje ich złe działanie, no ale to już tak wynika z polityki deweloperów aplikacji, nie z telefonu. No i tu mamy jeszcze akcelerację telefonu, czyli po prostu tak naprawdę szybki sposób na opróżnienie pamięci. Tu teraz nam się pokazał komunikat, sto czterdzieści osiem mega ramu nam zostało zwolnione, czyli całkiem nieźle, bo telefon tego ramu nie ma w nadmiarze i to trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć. Nie jest mistrzem wydajności i to również zaznaczam, no ale umówmy się, tani smartfon nie musi być mistrzem wydajności. Ważne, żeby działał w miarę stabilnie, w miarę dobrze, a ten tak działa. Jak już jesteśmy przy menu, to jeszcze zajrzyjmy, jest aplikacja Kolor, która pozwala nam troszeczkę spersonalizować telefon, zmieniając tapetę, motyw interfejsu czy efekty przejść. W łatwy sposób za pomocą tego kółka, które widzieliście. Jest, jak widzicie, radio, odbiornik F M z R D S-em i ma dobrą czułość, dobrze gra. To nie zawsze jest oczywiste, a tutaj akurat radio jest dobre. Do kompletu otrzymujemy całkiem przyzwoite słuchawki. Może nie są zbyt wygodne, ale jak na zestaw fabryczny, <clears throat> no to bym na nie nie narzekał. Zdecydowanie nie będę narzekał na nie. Zwłaszcza w przypadku taniego telefonu. Z reguły dostajemy bardzo marne słuchawki, a te, szczerze mówiąc, dają się używać. Nie są wygodne, tak jak wspomniałem, trochę wypadają z ucha, ale nie brzmią najgorzej. Na początek mogą być, bez problemu.
Jest jeszcze, jest jeszcze aplikacja Motyw, która w zasadzie załatwia nam dokładnie to samo, co tamta wcześniej, którą pokazałem, z tym, że tutaj zmienimy tylko motyw, za to możemy sobie z dostępnych składników ułożyć swój własny, zmieniając na przykład ekran początkowy, zmieniając wystrój poszczególnych pulpitów. Trochę moim zdaniem zbędny dodatek na osobną aplikację, no ale miło, że jest, bo jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, to dopasuje telefon do siebie. Generalnie nie powinniśmy narzekać na działanie telefonu. Tak jak wspomniałem, telefon działa dosyć stabilnie. Nie zauważyłem, żeby się jakoś potwornie wykładał na którejkolwiek z aplikacji, których używałem. Natomiast no, zapomnijcie o tym, że to jest maszyna super wydajna do gier i filmów Full H D. Nie, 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 to nie tędy droga. Generalnie da się pograć, większość gier chodzi, tak jak tu próbowałem, widzicie, różne gry mam poinstalowane. Dało się grać. Aplikacje czysto użytkowe również działają w zasadzie bez zarzutu, chociażby ten wspomniany przeze mnie NaviExpert. Działa to bez problemu, natomiast telefon, no, zdarza mu się czasem zamyślić troszeczkę. Ten interfejs, jak widzicie, no nie przewija się super płynnie. O, tu mi się przez przypadek pokazał interfejs muzyczny, też bardzo wygodny zresztą. Telefon nie działa super płynnie, nie widzicie, że te zmiany tak... Jednak animacja troszeczkę przeskakuje i to samo dzieje się, kiedy oglądacie na przykład filmy wyższej rozdzielczości, chociażby nawet te, które nagraliście kamerą, czy tak samo zapisanie zdjęcia czy filmu też no, chwileczkę niestety musi zająć. Ale ogólnie wydajność no, nie jest najgorsza jak na tą cenę. Pamiętajmy, cały czas mówimy o telefonie poniżej czterystu złotych. Zajrzyjmy jeszcze może na koniec pod pokrywę, bo tutaj jest, tutaj jest trochę ciekawie. Przede wszystkim chciałem Wam pokazać baterię. Bateria jest duża, chociaż tak naprawdę pojemność ma jedynie tysiąc siedemset miliamperogodzin, ale jest litowo-polimerowa, to ważne. I bateria, spójrzcie, dzięki temu jest bardzo płaska, chociaż duża. Bateria wytrzymuje spokojnie, spokojnie normal, przy normalnym użytkowaniu dwa dni to naprawdę bez problemu ten telefon wytrzyma. Zdarza się, że nawet pracuje dłużej, jeżeli trochę mniej dzwonimy, czy mniej korzystamy z internetu, jest w stanie dłużej wytrzymać. Nawet do czterech dni udawało mi się tutaj czas pracy osiągnąć. Widzimy dość solidną, dość solidne metalowe szase utrzymujące ten telefon. Może właśnie dzięki temu ta obudowa sprawia wrażenie porządnej, solidnej. Telefon nam nie trzeszczy w ręku. To ważne, to jest kawał metalu. No i najważniejsza rzecz chyba w tym modelu, dual SIM. Karty w tej chwili, jak widzicie, używałem jednej, ale mogą być dwie. Oczywiście z różnych operatorów. Tu możecie użyć chociażby Aero dwa, żeby zaoszczędzić na transferze danych, mieć internet za darmo.
I karty działają w trybie dual standby, czyli no niestety są zalogowane do sieci oczywiście cały czas, ale kiedy z jednej dzwonimy czy korzystamy z internetu, no to druga jest przez ten czas niedostępna. Mały mankament, ale przynajmniej nie trzeba nic przełączać, nie trzeba wachlować tymi kartami, przekładać i tak dalej. Każdą z nich możemy sobie po swojemu nazwać z odpowiedniej pozycji menu. Możemy nadać kolor, którym będzie reprezentowana czy na liście połączeń, czy na ikonce zasięgu. I to działa. Generalnie sprawdziłem, Dual SIM nie wpływa na wydajność baterii, na żywotność baterii i jest to bardzo fajna funkcja. Jeżeli szukacie taniego Dual SIM-a, to to może być niezła opcja. Dodam jeszcze, że telefon ma bardzo fajny dialer, który przy wybieraniu, przy wstukiwaniu kolejnych cyfr, tudzież przy wybieraniu odpowiadających im liter, podsuwa nam z książki kontaktów pasujące, pasujące nazwiska, imiona. Trochę to przyspiesza wybieranie numerów. Praktyczne rozwiązanie i dziwię się, że w, nie, nie wszyscy producenci jeszcze je stosują, nawet ci bardziej uznani. Ogólnie telefon trudny do jednoznacznego polecenia. Na pewno będzie to świetny model dla, dla dziecka, dla osoby zaczynającej przygodę ze smartfonem lub po prostu dla użytkownika, który ma kilka ulubionych aplikacji, tylko z nich będzie korzystał. Nie specjalnie lubi się bawić telefonem, niespecjalnie y, lubi wydawać pieniądze duże na telefon. Ot po prostu w miarę przyzwoity smartfon za nieduże pieniądze, o pewnych y, oczywistych ograniczeniach, ale z drugiej strony bez bardzo poważnych wad. Kupując ten telefon oszczędzacie sporo pieniędzy, ale musicie się pogodzić, że robi słabsze zdjęcia, nagrywa słabsze filmy niż bardziej uznani markowi konkurenci. No i nie będzie tak wydajny jak telefony z górnej półki. Zapomnijcie, Galaxy S trzy to to nie jest do Galaxy S trzy daleko, to jest bardziej poziom S dwa. Jeżeli chodzi o wydajność, jeżeli wam to coś mówi, no to macie porównanie. Na początek może być bardziej zaawansowanym użytkownikom nie polecam, natomiast tym mniej wymagającym, mniej zaawansowanym myślę, że mogę go polecić, bo dwa tygodnie spisuje się naprawdę bez większego zarzutu.